Hej, cześć, witajcie z tej strony GRaThiss i ze mną Puzonik!
Dzień dobry! Co tym razem znalazłeś ciekawego?
Dzisiaj, słuchaj, pierwsze co, kręć sobie na kole. Po prawej jest koło.
E, po prawej jest koło w hell. Dobra, leci.
Dostałem sto monet.
Ja dostałem... pięćdziesiąt monet.
O, to więcej, zapraszam.
Dobra. A czemu ja mam jakąś sprężynkę?
E, w, ogólnie masz sprężynki.
A, o. Ale po, one są za pieniądze.
No. Tak, za Robux.
Ale patrz, ale ja je mam. O, co to jest?
Ty mną sterujesz.
Żartujesz.
Nie, sterujesz mną.
Ale to jak możesz mnie przesunąć na przykład? Możesz coś zrobić?
Ja ciebie nie mogę nic zrobić chyba.
No wsadem.
Ja nic nie robię wsadem.
No chodzę przecież!
O, dobra, ja chodzę tobą, dobra, dobra.
O Boże, nie!
O Jezu, jakie to jest pomieszanie z poplątaniem.
No dobra, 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 chodź.
Po co skaczesz, cymbale? Jeszcze gorzej widać.
<laughs> Fajniej to wygląda, dawaj. Kurde. Zobaczmy, kto lepiej steruje, dawaj. Kurde, nic się nie boimy. O, przepraszam cię bardzo, przepraszam cię bardzo, przepraszam.
Gdzie ty polazłeś, cymbale, co?
Dobra, nic się nie stało.
Zobaczmy, kto lepiej, po czym spadł.
<laughs> No cicho, cicho. Dobra, mamy co czas? Na czas, na czas, na czas, na czas. Dobra, bo ja mylę postaci, wiesz, troszeczkę. Dobra. Opa. Most zapadnie się!
No!
Cymbał.
Przecież mogliśmy przejść!
Dobra, jeszcze raz, nic się nie dzieje, nie trzeba kupować.
Co robisz? Czemu stoisz na tym?
A, ja żyję. O, ale ja, no co ty robisz? Co ty robisz?
No, no co? No czekam na ciebie.
No, stajesz na jednym przycisku.
Nieprawda, nieprawda. To jest głupie, że ja steruję tobą, a ty mną.
A, damy radę, damy radę, dawaj. I stop teraz. Stop teraz. <laughs>
<laughs> Stop teraz, po czym skoczył? <laughs>
Dobra, dobra, dobra. Opa! Nie boimy się. Opa! Checkpointik.
Infinite Revives.
Nie potrzebujemy żadnego. <laughs> Dobra, czekaj.
Okej.
No czekaj, no nie idź tak. Poczekaj. <laughs> Dobra, jestem tym. Dobra.
Okay. <laughs> Jestem tym, dzięki, to miłe było, stary.
Dobra, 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 dobra. Ja, no, no czekaj. <laughs> Czekaj, bo to jest...
<laughs>
Ło, grzyb! Dobra, jest git, jest git, tylko byleby... <laughs> Dobra, jeszcze raz.
Twoja wina, ty pierwszy zeskoczyłeś.
O, jest git, jest git, jest git. Jest dużo, jest dużo, jest dużo checkpointów, nie trzeba w ogóle...
Czekaj, bo ja...
<laughs>
Co za człowiek?
Zamknij się! Jest git, jest git, naprawdę, bo ja po prostu muszę chwilę podyskutować.
Mhm. Jest super, super jest. Stop! O, jesteś... O, i ty masz, a ja nie mam.
Waiting for Isi. <laughs>
Widzisz, ja nie mam, a ty masz. No i ja, teraz jak ja mam, jak, po co ty biegniesz?
Czego nie masz?
Zaraz... O, jakaś lipa. <laughs> Nie widzę nic. Dobra.
<laughs> Eee, kolejny checkpoint.
Dobra, tutaj jest łatwe, mega łatwe. Pyk, pyk, pyk. Dobra. I teraz speedrun. Kurde. Kto się wywali ten... O, o, bo to tak nie działa. <laughs> Dobra, jest git.
<laughs>
O, jest git. Jest mega git. Ja to znam na pamięć. Patrz. Lewo, teraz prawo. O, o, o.
A po co masz to znać na pamięć?
Nie wiem. O, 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 o.
Przecież to jest wyświetlone normalnie.
Bam! O, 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 jest checkpoint, dobra.
O! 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 Mati robi dobrze wszystkim.
O, to znika! To znika! To znika!
<laughs>
Jest git, jest git, ja sobie troluję po prostu widzowie czasami. Ani razu tak serio nie zginąłem, tylko to był troll.
Za każdym razem.
E, czekaj, bo nie widzę, bo mam Infinite Vibes, dobra?
No.
No, debilu, idź, bo nie widzę, nie widzę, nie widzę, ślepo zrobiłem!
Jak ty nie widzisz, to ja nic nie widzę, stary!
A, dobra, dobra, no my nic nie widzimy, dobra? No ślepo zrobiłem. E, ty jesteś niebieski? Dobra, ty, ja jestem niebieski tobą. O, dobra, coś takiego, no.
<laughs> Gdzie ty? Czekaj, czekaj!
Ja idę.
Cze- No i spadłeś, no. <laughs> Super.
No bo niechcący, no bo ty się zatrzymujesz, żeby sprawdzić sprężynki, coś to interesuje.
Nie zatrzymałeś, włącza mi za kupowanie ich!
Kup. <laughs> To kup, to nie będzie ci włączać. Dobra, dawaj, co ty się boisz.
<laughs> Ja się niczego nie boję.
O, jakie łatwe. Ty, bo ja jestem nie ten kolor. <laughs> O.
<laughs>
Ja to potrafię. Dobra, i co teraz?
Eee! No i co, i teraz...
A mosty, moje ulubione.
<laughs>
<laughs> Dobra, go, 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 go. <laughs>
Da, no.
Nie no dobra! Nie no dobra! Zamknij! Bo to jest ciężkie. Dobra, dobra, dobra. Op. A nie no, nie no, zapada się, no proszę.
Siedem razy na tej samej pułapce.
Czekaj, czekaj, dobra, jest git, jest git, jest git. Dobra, jest git. Jak to jest możliwe? To jest jakieś zbugowane. O, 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 stój! O nie, dobra, biegnij!
No dawaj, chodź.
Dobra, czekaj, czekaj! Nie widzę, no spadłeś! Od nowa, no tylko nie na tym, proszę, tylko nie na tym. O nie, no mówiłem! Mówiłem tylko nie na tym, nie na tym. Stój, stój, błagam, błagam. Dobra, dzięki, dzięki.
Stój, stój, błagam. Nie myślałem, że nie, nie będziesz mi błagał. Stary, siedemdziesiąt pięć procent mamy zrobionego w ogóle.
Idź! Co ty robisz?
Idź! Idź!
Bo ja nie widzę! Dobra, weź, bo ja nie widzę! Dobra, nic nie widzę przez drzewo, wiesz co? To jest G G.
Obróć sobie kamerę.
Idź! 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 Idź!
No.
Idź! Dobra, mamy checkpoint!
<laughs> Yeah!
Jest! Dobra, mega easy, szczerze mega easy gierka. Trollowałem widzowie tak naprawdę.
On zawsze trollował jakby co.
Patrz, no teraz na hita to robię.
<laughs> Wow, za pierwszym.
Gdzie teraz? A.
O nie!
<laughs> Co za cymbał!
Boże! Boże, tylko nie te mosty! Błagam, niech ktoś mnie zabierze stąd, widzowie, bo ja nienawidzę mostów.
<laughs>
Mosty w Roblox, bo ja nie mogę pe...
Ktoś dostał... A ja dostałem obrażenie.
Ty dostałeś. Dobra. Hopa. Hopa. Nie, no ty jesteś śmieciem, teraz specjalnie to zrobiłeś.
<laughs> Nie. <laughs>
No błagam, tylko nie na mosty, bo ja nienawidzę tych mostów. Dobra, stój, stój, czekamy na mosty. Dobra, są, są. Pyk! Pyk! Pyk!
E!
Mamy to!
No, myślałem, że umarłeś na koniec. Naprawdę, myślałem, że umarłeś.
Nie, o nie! Dobra, za pierwszym, za pierwszym mosty. O! Stralnik, palnik, to jest git.
Salnik, palnik. Twórca randomowych słów.
Stój! O nie, po takim czasie dopiero?
No i typical, typical.
<laughs> Nie, no przestań się ruszać!
Już na pierwszym się wyłożył.
Dobra, jest git. Tylko, ty, tylko nie te mosty. Dobra, jest git. <laughs> Mega easy, mega easy. O, o, mega easy. Patrz, jak łatwo. Patrz. Patrz za pierwszym. O, dobra.
Jakie to jest głupie jest.
Idealny most. Pyk! O, jest! Jest!
Jest.
Pyk. Pyk. Za pierwszym, za pierwszym. Nawet na ślepo to robię, ja nie muszę nawet patrzeć. O. <laughs> Dobra, muszę jednak patrzeć, jednak muszę.
Podoba mi się to, że ty przez to przeskakujesz, że ja sobie idę dookoła.
Dobra. O Boże, no Boże, ty mój Boże. Dobra, ty spadłeś na szczęście? Dobra, git.
No.
Dobra, dobra, już, już, już. Pogódźmy się. Dobra.
No.
Zamknij się. Dobra, jeszcze raz. No jak ty spadłeś? No dobra.
No cicho, to jest perspektywa!
<laughs>
No jak ty spadłeś, stary, no?
Cicho, to jest perspektywa. O, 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 o nie, czekaj, bo tutaj nie ma checkpointu.
I nie ma checkpointu.
Tutaj nie ma checkpointu, czekaj, jak to mamy niby zrobić? Zarąbista robota, stary, zarąbista. Dobrze, o to chodziło. Dobra, ej, to już nam poszło całkiem sprawnie, dobra.
Po prostu musimy chyba przeskoczyć, wiesz? A to nie znika? Ej, to nie, to nie znika.
O, o kurde, debilu!
Ej, czekaj. Ja se czekałem, ja se czekałem, a ty...
Zestresowałeś mnie, że to znika.
No dlatego mówię, poczekajmy, czy znika, a ty skaczesz po prostu.
O, ale to już tam idzie super.
O, umarłeś!
Ja? To ty! To revive, revive, nie chcę mi się tego przechodzić znowu. Co? Nie! Jaki revive? Moje robuxy!
Ale żeś revive'a zrobił.
Ale robuxy!
Ale revive, no jeszcze spadł.
Ale... Nie, no dobra, moje robuxy! O, przestań! Proszę cię, kurde! No ja nie mogę! Trzymaj te pieksy. Dobra, teraz co zrobię? Tak? Tak? Tak. Tak? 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 O, tak! <laughs>
Dobra, ja kupię. O, zamknąłem. Jednak.
Przestań, idziemy, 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 już bez trolla. Co ty robisz?
No u mnie nie ma ich jeszcze, on jeszcze się nie odbagował z powrotem.
Dobra.
<laughs> Okej.
<laughs> Nie, nie wytrzymam. Wow, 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 wow.
No i tyle.
<laughs> Jopi. O, no i super. Dobra, poczekaj, poczekaj, bo nie mam klocków. Nie mam klocków! Nie mam klocków!
Nie mam klocków.
<laughs> Nie mam.
Nie mam klocków.
No nie mam! No dobra, miałem, oszukałem, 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 mam!
Nie, nie mam klocków. Nie mam klocków, Krystian.
No dobra, nie mam klocków.
Nie umiem skakać.
Umiem, ej, przegiąłeś. O, dobra, nie umiem. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Czekaj, nie mam klocków.
Co się dzieje? Ej, coś, chyba gra się zbugowała, czekaj. O nie, po prostu.
Chyba mózg ci się zbugował, stary.
Dobra, już jest git, już jest git, widzisz? O, widzisz, no i ty zepsujesz, jak ja naprawię.
Ja już ze śmiechu, stary, nie...
Bo nie śmie... No, bo mnie raz, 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 raz śmieszysz. O, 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 petarda, <laughs> petarda. Patrz, za pierwszym. Dobra, i teraz to, to ja to już, ja daj mi pierwszemu.
Petarda Gaming.
No i właśnie wszystko zepsułeś. Dobra? Ale petarda, dobrze ci idzie. O. <laughs> Szybko, szybko, ja mam w dupie te robuxy, w dupie mam te robuxy, dobra, kupuję, kupuję, ja kupuję.
Dzięki, dzięki, że to powiedziałeś. Czekaj, kupuję, kupuję, kupuję. Ja, ja, ty kupujesz czy ja?
Nie wiem, ktoś kupił.
Ja kupuję, dobra.
I? Kto kupił? Pan Dziurka! No kurde, pan Dziur...
Pff, ale resp!
Kupuję. Ale przecież kupiłem, kupi...
Wow!
To ty jesteś takim psem, no przecież ja kupiłem. No co ty robisz?
No nic, no przecież jesteśmy tu cały czas. Aha, teraz skaczemy jednak. Dobra, no to okej. <laughs> Nie mam klocków.
No dawaj!
Czemu?
No co robisz?
A, zapomniałem, że, zapomniałem, że nie mogę poczekać, wiesz? O, no i teraz nie mogę.
No...
No nie mam klocków, poczekaj! Dobra, już mam. Za pierwszym, za pierwszym. Patrz, widzu. O.
<laughs> Chyba za siedemdziesiątym ósmym, stary.
Dobra, poczekaj. Poczekaj, poczekaj. No proszę, tylko ten fragment przejdźmy, błagam, bo nie wytrzymam ze sobą psychicznie, jeżeli tego nie zrobimy.
No i patrz, i patrz, stój, stój, stój.
Ja pierwszy, ja pierwszy, błagam, błagam, ja! Błagam cię, błagam! Po prostu ja muszę sobie tutaj przeskoczyć, przeskoczyć, postać, przeskoczyć, przeskoczyć i poczekać. No i jesteś debilem. Czemu? Ty mi to robisz!
<laughs>
Dobra, ja pierwszy. Ja pierwszy.
No.
I teraz, teraz idź. Super, super. Teraz ja. Jesteś debilem. Po co się ruszyłeś? Powiedziałem ci, ja idę pierwszy! Po co się ruszyłeś już? Co ci dupa swe... Dupa cię swędzi już? Poczekaj, nie ruszaj się, nie ruszaj. Trzeba porozmawiać, trzeba porozmawiać o naszej przyjaźni, tak? Zamknij dupę, zamknij dupę.
Stary, jak ty obby nie możesz zrobić.
No jak nie mogę, za pierwszym razem to robię, zobacz.
Patrz, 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 patrz zadowoleni, czekaj, popchnę ich. Pop można ich, można ich popchnąć? Nie, nie mo...
Nie, tylko siebie można. Poczekaj, poczekaj.
Nie można ich.
Uspokój się.
No. No ja czekam. No dawaj, skacz pierwszy.
Za pierwszym. Pięknie. I teraz ty.
Tylko, tylko ja nic nie widzę teraz z tej perspektywy.
On zginął. Nie, on żyje. Jak nie widzisz? Cofnij sobie kamerę i wszystko widzisz.
No, tylko że ja widzę tyle, że nie widzę dystansów.
No, świetnie. No dobra, ty dystanse potrzebujesz.
Umarłeś.
Jak? Stałem na górze!
Przecież ja stałem w miejscu!
Ale ja stałem na górze. Jak ja zginąłem niby?
<laughs> Nie wiem, ale no ewidentnie nie ja umarłem, bo ja stałem w miejscu. <laughs> I teraz też nie ja umarłem. <laughs>
Dobra, zamknij dupę. Ja idę pierwszy.
Dobra, i patrz, stój, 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 patrz. I robimy to raz. Skocz na ten środkowy tylko. Skocz na środek, na laser. I, I teraz czekaj. I teraz ty dwa do przodu. Umarłeś. <laughs> Skoczyłeś na laser. <laughs> I ty mi coś mówisz, stary.
No nie wytrzymam.
I ty mi coś mówisz, tak?
Nie wytrzymam, nie wytrzymam, zróbmy to.
<laughs>
No, no widzisz, ty jesteś takim nobem. <laughs> No naprawdę. No nie, no ej, ktoś mi zniknął klocki, no co jest?
No.
Ktoś zniknął moje klocuszki. Dobra, już. No i teraz za pierwszym, jak już mam klocki, to stary, to jest mega easy. Bo te klocki znikają, jakbyśmy poczekali chwilę.
I teraz mówię ci, po kolei.
O.
Ty na środek na laser, no.
Dobra, to ja pierwszy, ja pierwszy.
Teraz ja. Raz, dwa. I teraz ty dwa. Tylko nie w laser. I teraz czekaj. Teraz ja widzę laser, dobra. I teraz ty na środkowy. O! No, po co poprawiałeś? <laughs>
Zamknij dupę.
Przez, przez to, że poprawiłeś, to umarłeś.
O, no i widzisz, co zrobiłeś? Po co krzyczysz? Bo krzyknąłeś. To dlatego umarłem, bo krzyknąłeś.
Bo mi klocki ukradł. A się bawiłem akurat kloczkami.
No bo krzyczysz. Krzyczysz! Wszystko jest wina krzyków. Widzisz? Ja dobry jestem, a ty jesteś nubem. Widzisz?
No.
Już jest pełna zgoda. O, widzisz, za pierwszym. Trzeba się dobrze ustawić też.
No.
Ty, uda się. Nie, nie, nie da się tego zepsuć już. Ja się tego zepsuć, błagam, nie zepsuć tego.
Nie mów, <laughs> nie mów hop. No, no to teraz, no super, teraz ja mam...
No proszę, zrób to, proszę, zrób to, proszę!
Jak ja nie widzę dystansów, stary!
Sam na to zrób to! Dobra, dobra, mamy to, jest, jest, jest!
Chłop przeskoczył se całe i mi zostawia robotę, a potem powiedział: o, twoja wina, twoja wina.
No jak przeskoczysz te całe? No właśnie ja musiałem to przeskoczyć, stary, za pierwszym razem, patrz. O. <laughs> Dobrze, że jest ten S. Dobra, ja już naprawdę, naprawdę nie wytrzymam. No jak ty jesteś nubem, no to nie moja wina.
Ja jestem nubem?
No to się da przeskoczyć.
Kto moją postacią zwarzywił siedemnaście razy pod rząd? No kur...
O, ale jaja! <laughs>
<laughs>
O, o.
No i tyle.
No Holender, jasne. Dobra, przejdziemy to jeszcze. Te ściany... <laughs> Dobra, widzowie, to może być dłuższy odcinek, bo chcę przejść te ściany jeszcze.
Ty już się nie odzywaj chyba, co?
Dobra.
No.
A yeah!
Jest!
Dobra, gdzie jest ten checkpoint? Nie ma?
Nie ma wyżej, jest jakiś checkpoint.
<laughs> To nie ma od razu. Nie, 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 tylko nie deseczka! Ja byłem strasznie słaby z deseczki.
Deseczka jest prosta, idziesz prosto.
Nie, bo jest dziurka.
Możesz przejść, ja przechodzę normalnie przez nią. Patrz, ja biegnę, ja nawet nie podskakuję, stary.
A już coraz szersza ta dziurka. Jest, mamy to! Mamy to!
No i prościutko. Pa, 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 stój, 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 stój.
No.
A, tutaj nie będzie dobrze. Dobra, dawaj.
A troll możemy, czekaj, dawaj troll explode.
E...
czterdzieści pięć robuxów, czekaj.
Halo?
Czekaj, explode. Bijemy exploda, powinien wybuchnąć. O Boże, ty też!
Nie. E...
Dobra, a jak ja mam to przejść? O! Zginęliśmy. Czyli ten troll działa też tak, że nic nie działa.
No, dawaj.
Spłaci- zapłaciłem pięćdziesiąt... Nienawidzę mostów, mówiłem ci to już, może kiedyś? Przy, przy którymś odcinku.
Ty, słuchaj, to, to spoko może działać, nie? Spychanie ich czy coś. Tylko może poczekaj, aż nie będą stali na spawnie, co?
<laughs> Ej, zapomniałem iść, przepraszam.
Idziesz?
Zapomniałem, już idę, już idę.
No.
O, widzisz, spadłeś, no to twoja wina, Tacja. O Boże. Dobra, żegnaj. <laughs> Dobra, jest git, jest git, zamknij się. No bo ty się już wkurzasz.
Idziemy.
Bum. No i ty spadłeś, widzisz? Ty spadłeś. No, teraz, teraz też ty. Dobra, poczekaj. No, ale widzisz, on nie spadał do samego dołu, to ty się przejmujesz.
Ja się nie przejmuję, ja po prostu chcę przejść. <laughs>
Ty masz tak zblazowany łeb po prostu. Widzisz, ja to robię za pierwszym razem, a ty mi przeszkadzasz. Widzisz?
No, ja ci przeszkadzam.
To wszystko jest twoja wina. Ja... No przestań!
I teraz patrz, teraz możemy ich zrzucić. Kawałek dalej, czekaj. Oni...
Ale to są płatki śniegu. Jedne są git, dwa już...
Oni, oni się cofnęli.
A dwóch ludków jest nie okej, a jeden jest okej. Dobra, to ja czy ty?
No. I teraz ty na, na ten.
Dobra.
I przechodzimy na kolejny.
Czekaj.
No dawaj.
Takie łatwe?
No po prostu trzeba poczekać, aż kolejna osoba przejdzie.
Dobra, jest!
Nice!
Wiem, że się stresowałeś, ale nic się nie dzieje. Ja idę teraz pierwszy. Nie przed...
No teraz już...
Nie. Zobaczmy, czy zginiesz? Nie, nie zginiesz, super.
Czemu miałbym zginąć? A tam ci widzowie czekali na nas, a teraz sami nie mogą przejść tamtego etapu, stary.
Bum, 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 bum. I want you in my room. Let's spend this time together. Jestem już na...
Let's spend this night! O, no, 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 to niezły night.
Chcę powiedzieć, jestem już ten...
Głupi.
Dwóch nie można! <laughs> We dwójkę nie można, jak coś!
No jak? Przecież cały czas lazłem z tobą we dwójkę, patrz.
O, rzeczywiście, ty to git. Ty tak można.
No i spadłeś!
Nie można we dwójkę. No nie, bo to znika! No widzisz?
No dobra, no to idź. Czekaj, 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 bo nas rozerwiesz!
Już stoję. Nie się ozerwać. Idź, nie gadaj.
No nic nie gadaj, przebiegł przez wszystkie, mi zjechało w dół.
Maruda.
No to... Dobra, moi drodzy, dziękujemy serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Patrzcie, Ysi nigdy nie wyglądał tak przystojnie. No i pa pa!
<laughs> Do widzenia.